Cześć, dzisiaj chciałbym nagrać taki film odnośnie tego, co dotyczy całego społeczeństwa, co dotyczy, bo próbka świadczy o całości, więc pomedytujmy chwilę nad takim powiedzeniem: dzieci i ryby głosu nie mają. Więc może w przyszłości będą mieć ten głos, ale to będą głosy, no. Może niewykluczone, że schizofreniczne na przykład. I co to imputuje w nasz świat, że głosu nie mają, ale dorastając tak w ten sposób, że nie mają głosu, no to może płaczą z tego powodu na przykład, że w rodzicach siedzi takie przekonanie, a jak nie mogą płakać, no to będą robiły coś tam innego, będą na przykład się zachowywać pasywno-agresywnie. To jest wszędzie widać, na przykład w sytuacjach w sklepach, jak są zabawki i tak dalej. Bo oczywiście głosu w sprawie rodziny nie mogą zabrać, na przykład jak są wychowywane, tak tylko mogą tam kraje jakieś nordyckie, gdzie dziecko może zgłosić do służb, że jest źle traktowane. A pamiętajmy o tym, że to nie chodzi o to, że dziecko ma przewagę nad rodzicem w krajach nordyckich, tylko że może się wypowiedzieć. Więc tutaj, żeby usprawiedliwić to, że dzieci i głosu, że dzieci i ryby głosu nie mają, to podaje się kraj nordycki na przykład, taki, że wtedy tam, jeśli ja stracę kontrolę, a nie stracisz, bo to jest tylko głos, nie tracisz żadnej kontroli, chyba że uważasz, że dziecko jest od ciebie mądrzejsze, co też siedzi w swoim przekonaniu, że dzieci są mądrzejsze od rodziców, bo są szczęśliwsze i tak dalej, e, więc e, to powoduje konflikt duży w psychice i to są te milisekundy, które zużywają ci energię. Teraz no możesz kilka różnych rzeczy zrobić, na przykład powiedzieć dalej, że dzieci i ryby głosu nie mają i ignorować dziecko, nie spędzać z nim czasu, nie bawić się i tak dalej. Wychowywać, ale ozięble, na zasadzie logiki, żeby wtłaczać dziecku logikę, której ono nie rozumie, ono rozumie tylko emocje tak naprawdę. Matematykę może zrozumieć dużo później niż w podstawówce. I tutaj mamy związek z politykami, ponieważ oni żonglują tymi liczbami i tak dalej, a my jesteśmy zablokowani na poziomie logiki, bo nie chcemy żadnej logiki studiować, bo nas uczono matematyki w podstawówce, na co nie był odpowiedni czas. I to uczono nas jeszcze logicznie, Tak jak robią politycy, więc tutaj nauczyciele podpada, podpadają pod polityków, dalej idąc, nawet dalekosiężnie, to e, nauczyciele jakby zdobywają przewagę nad tym, że dziecko nie zna matematyki, bo jest zablokowane emocjonalnie gdzieś przed uczeniem się w ogóle jakichkolwiek rzeczy, bo dostanie jedynkę, której nie rozumie, dopiero rodzice jej, temu dziecku wytłumaczą, że to jest zła ocena i tak dalej. I skarcą je oczywiście, też logiką, czyli na przykład jakieś kary cielesne, nie tylko. Już same zablokowanie przed wyrażeniem głosu, przed tym, że nie może się usprawiedliwić, że to był tylko jeden dzień i tak dalej, bo konsekwencje rodzice widzą w logice, że tak będzie całe życie, a sami byli wychowywani w logice i przez logikę nauczycieli, więc e, e, tą, tej, logi, tej logiki dorośli używają, ale w nieprawidłowy sposób, więc wychodzi na to, że cokolwiek rząd czy politycy wprowadzają, i, i idzie łatwo e, po prostu e, łatwo im to jest e, wybaczane, to jest duże słowo, ale jakby ignorowane, bo e, oni myślą, że oni się w tym świecie odnajdują, a to jest tylko taki e, jakby osz-, mm, mm, gdzieś zamrożona osobowość, która na logice już chce tylko polegać. Więc e, nie będzie nazywania emocji, nie, nie ma tego w ogóle w polityce. Nikt się nie przyzna, że czuje emocje w czasie debaty. E, a emocje są związane także z ego. I co, co to znaczy, że ego? E, po prostu mm, mm, cały zestaw, e, cały zestaw logiki, który pozwala e, wprowadzić tak zwane e, koany, czyli zagadki, które są nierozwiązywalne e, przez e, zwykłą matematykę, na, nawet i przez fizykę, e, tylko coś trande, e, może to, może to rozwiązać zrozumienie trandesen, trande, mm, e, transcendentalne, e, jakby odmrożenia najpierw tych, tych części, które są, e, które w nas siedzą i przez które, e, które chcą uwolnienia, chcą tego głosu, dojść do głosu, ale będziesz się logicznie na przykład e, uspokajał. Uspokój się, e, to nie ma żadnego znaczenia, e, to, to tylko pieniądze, czy nawet e, Przecież ja ci nic nie zrobiłem, e, przecież i tak dalej. E, dopóki nie zgłosi się tego do sądu. A jak się zgłosi do sądu, więc sąd musi trandesce-, trandens-, e, <laughs> trandescenalnie, e, trandesce-, de, trandescenalnie, em, rozważyć to, kto ma rację. I teraz oczywiście dla sądu, e, to nie jest trudne, bo widzi sąd jako, em, jako źródło tej równowagi, e, studiuje tak naprawdę tę ro-, logikę trandescen-, trandes-, transcendencję, czyli transcendencjonalne. O. I dlatego takim e, powodem do ataków są sędziowie, że e, oni umią powiedzieć, umieją powiedzieć, kto mówi prawdę. Prawdę mają oczywiście dwie strony, więc e, wyrok, który zapada, to są kary pieniężne i tak dalej, jakieś kary więzienia, liczby robią swoje, e, pojawiają się iluzje czasu, pojawiają się e, prawdziwe emocje, e, które są dowo- dowodem na to, że e, człowiek po prostu przez, bra- przez brak wychowania i brak głosu e, stracił tą równowagę życia w społeczeństwie. I teraz całe programy pięćset plus e, i tak dalej, całe e, dofinansowania i tak dalej z Unii Europejskiej, to są wszystko procesy, które powodują to, że człowiek e, mm, nie ma głosu, bo e, powod, mm, powód jest taki, że logika dominuje. E, czyli nawet logiką samą można się uspokoić, e, tą taką e, podstawówkową, czyli e, to jest tylko tyle, to jest tylko tyle. E, no i to jest wszystko związane z tym, że oszukujemy samych siebie, czyli ego. I teraz e, jakby to wytłumaczyć? Podam przy-, na przykład przykład. Ego nie lubi tego, żeby być, e, żeby, żeby zrozumieć prawdę. E, ono się będzie zasłaniać liczbami i tak dalej, a nie o liczbę chodzi, tylko o zrozumienie emocjonalne, bo wtedy nie awansujesz do poziomu serca. A obecny e, jakby świat obecny, e, tu, tera-, w teraźniejszości żyjemy w takim przełomie, w którym e, Jakby naj-, najważniejsze jest to, żeby odczuwać przyjemność albo na przykład dążyć do tego, że będziemy mieli przyjemność, nawet jeśli coś jest trudne, nawet jeśli coś jest niekomfortowe, nawet jeśli e, to cię zniewala, nawet jeśli e, gubisz się w tym, ale e, jakby poprzez ego zrozumiesz to, że e, to nie było nic trudnego i tak dalej. I teraz e, e, cały czas obracasz się w, kon- w koncepcie, w koncepcie e, tego, że sobie coś wytłumaczysz. I tak się mówi i tak e, się zniewala kobiety społecznie, że się mówi, że kobieta wszystko, wszystko sobie wytłumaczy. E, ale ona ma większy dostęp do serca. E, czyli ona awansowała już z poziomu tego ego, e, które sobie wszystko usprawiedliwia, w błędny sposób tak naprawdę, żeby uspokoić się, bo, bo musi się uspokoić na zasadzie kontroli, więc jak tracisz kontrolę, to wtedy gdzieś ratujesz się tym, że coś tam rozumiesz. Czyli no, całe te statusy, jak na przykład ukończone studia i tak dalej, to jest cały paradygmat społeczeństwa. Społeczeństwo żyje na, na poziomie hierarchii. Biedny, bogaty, wykształcony, niewykształcony, miastowy wieśniak, wygadany mruk i tak dalej. I to jest wszystko po to, żeby oceniać, żeby tak zwane liczenie baranów, żeby się uspokoić, że ten jest idiotą, ten jest idiotą, ten niby, e, niby jest w jakimś zakresie mądry, ale tu zrobił błąd. Czyli tak jak powtarzam tą technikę, e, atakowanie mu za część, e, atakowanie kogoś za część, e, którą domniemanie źle wykonał, a e, i tutaj mamy te podkreślanie błędów w podstawówce, czyli e, w logice znajduje się to, że nikt nie jest doskonały, tak jak z religii weźmiemy, nikt nie, nie popełnia błędów, a co jeśli ty się cieszysz z popełnianych błędów? Co jeśli e, ty się nie musisz bronić przed popełnianym błędem, bo już go przeżyłeś?
Nie musi ci nikt wskazywać na to. E, ale co tu mamy? Pościg e, i tą iluzję czasu dalej, że gdybym tylko, gdybym to, gdybyś, gdybym tylko był mądrzejszy, gdyby, gdybym w tamtym czasie wiedział to i to. No wiedziałeś, dlatego że wiedziałeś, dlatego że poznawałeś siebie i poznawałeś, jak siebie oszukiwać. A to jest najłatwiejsze. Poznawanie, jak człowiek oszukuje samego siebie. Dopóki nie, nie awansuje, to jest mm, słowo, które e, jest adekwatne do tego, bo e, do poziomu serca jest adekwatne, bo to powoduje, że tak jak kobiety, wszystko sobie wytłumaczysz, a kobiety mają dostęp, większy dostęp do serca. Teraz one mają e, bardzo, bardzo e, wysoki poziom e, takiego jakby e, mm, walki z systemem i to powoduje, że e, one się czasami, e, gdy zrozumiesz serce, to się możesz wracać do ego i możesz rozwiązywać zagadki ego. Więc możesz wzmacniać to ego, możesz powiększać i tak dalej, działać na rzecz kobiet, e, po, mm, jakby e, inicjować w mężczyznach, żeby, czuli, żeby oni czuli sercem, e, tylko e, jest kwestia tego, że kiedyś musimy podjąć decyzję, czy będziemy sami, czy, e, czy będziemy w związku. Teraz e, idąc dalej, e, w serce, w sercu istnieje coś takiego jak poświęcenie, czyli ty się zgadza, zgadzasz na pewne koszty, które ponosisz ze względu na, e, na relacje, e, no bo on, tylko one są bezpłatne tak naprawdę. I teraz e, możesz się uczyć na poziomie serca nawet, jak ktoś inny oszukuje siebie, po to, żeby zrozumieć, że ja rozwiązałem, rozwiązałem oszukiwanie siebie w ten sposób, a ktoś oszukuje siebie w, e, w, w, w dużo większym stopniu ode mnie i, i, i ciekawe, ile czasu mi to zajmie, żeby zrozumieć te pułapki, w cudzysłowie pułapki, bo ktoś sobie doskonale radzi na poziomie ego. Ktoś może być politykiem, ca, cała, całe społeczeństwo jakby e, Tak naprawdę ukrycie szanuję polityków, bo oni są w stanie e, na tym ego e, jakby na tym wyniszczającym raku dalej żyć. I nawet e, każdy, każdy jakby e, obywatel ma przeświadczenie, że ten polityk kiedyś ze sceny zejdzie. Więc on będzie musiał się zmagać z bardzo śmiertelnym e, wyzwaniem, czyli ego mu się pomniejszy przez brak wizerunku, a ktoś może stworzyć wizerunek i tym wizerunkiem żyć i sam siebie przekonać, że tym wizerunkiem jest, co jest najgorszą prawdą. Dzięki, cześć.